Witam wszystkich w sobotę 5 lutego spod mostu tego granicznego, po którym już jeździć nie muszę. Witam serdecznie, złom dobry wszystkim. Sobota, przedpołudnie, jedziemy na przegląd paśników po Cieszynie. Zobaczymy, czy jakiś złomik się pojawi, co się wydarzy w ogóle, czy będzie jakaś przygoda. Jedziemy, co? Kawka jest, narzędzi nie wziąłem, ale to nie będę brał takich rzeczy, które trzeba byłoby rozkręcać, tylko takie, które można byłoby zawieźć prosto do kantoru wymiany walut. Zapraszam na kolejny już przegląd paśniczków. Jedziemy na ten śmietnik, który zawsze ma ofertę dla zawodowego. Zobaczymy, co dzisiaj przy sobocie będzie miał do zaoferowania. Zostańcie z zawodowym, pauza. Załapaliśmy się na pociąg, także nagrywamy dla miłośników pociągów coś przy okazji. Węgiel. Węgiel chyba, bo widać u góry czarne. No i ruszamy. No i dotarłem do tego paśniczka, który zawsze ma ofertę dla zawodowego, ale teraz widzę, że znowu wysprzątane na maksa. Idziemy popatrzeć na żywo. Tutaj czysto, aż za czysto.
Nic się nie zmieniło od ostatniego razu. Te mebelki tu dalej stoją. Te baniaczki tu dalej stoją. Nie wiem. Kuku. Troszkę przybyło śmieci, ale nic metalowego, nic, nic. Dobrze, no to jedziemy stąd. Paśnik numer 2. Ciekawe, czy ma coś do zaoferowania. Chyba niespecjalnie. O, światło zostawiłem. Będzie miał coś do zawodowego, czy nic? O, coś jest, jakaś lampa. O dziwo, co to dzisiaj taki dobrobyt na tym paśniku? Telewizor nie biorę. Lampę. Lampę zabieram. Lampę zabieram. Nawet fajna, powiem wam. He? Zabieram. Zdemontuję się i będzie. I będzie. Fajna lampa. Zobaczymy, czy jakieś puszki w paśniczku przy sklepie? Zobaczymy. Znowu światełko. A do puszek wziąć wiaderko muszę. O, jest wiaderko. Mamy lampę. Zobaczymy, czy w ogóle jakieś puszeczki są, czy nie ma. Coś tam jest. Coś tam jest. Więc tak. Śmiecia oddajemy. 2, 3, 4, o, 5, 6, 7. Dobry paśnik, dobry. 8. Dobry paśnik, dobry. 8. 8. Dobra. Może być. Dzięki, dzięki paśniczku za twoją ofertę dla zawodowego. Proszę bardzo. No i paśnik za miastem, na którym już bywałem ostatnio parę razy. Mebelki są jak były. Ale w środku dobrobyt się pojawił większy. Jest roślinność, są przetwory, jest chlebek. I co to tutaj? Oto tutaj. Oto tutaj, co to tutaj? No, będę musiał wiaderko wziąć i powybierać sobie aluminium, a resztę zostawimy. Gazetki, puszeczka kolejna. Dobra, idę po wiaderko moje z puszkami, po rękawiczki i Specjalny antywłamaniowy system otwierania mam. O, tu jest moje wiadereczko. Wezmę rękawiczki i powrzucam. Pauza. No i jesteśmy za miastem. Przy paśniczkach dwóch. Jeden otwarte drzwi. Otwarte drzwi ma na oścież. Zaprasza zawodowego do wnętrza swego. Statyw od takiegoś sprzętu. Kartony porozrzucane. Kiedyś te pralki bywały. A teraz niestety, niestety, niestety. Pusto. Tamtym niżej coś tam widziałem, że leży z boku jakiś bojler. Tam często bojlery wystawiają. A była tam pralka ostatnio, o ile pamiętacie, pralka, którą zabrałem. Ale to była ostatnia pralka, którą zabrałem. Nie chcę więcej takich rzeczy, bo... A tam co przy śmietniczku? Coś tam wystaje z woreczka. Co tam wystaje? Coś tam jest, jakiś złomik chyba. Złomik. A pójdziemy, zobaczymy, co? Pójdziemy, zobaczymy, co tu wystaje z tego śmietniczka. O, to ja wezmę. To ja wezmę to i wezmę to. Okej. Może tak być. Ho, ho. To moje auto. Zostaw moje auto. No. Dobra. Żartowałem, wiadomo, że... No coś jest, coś jest. Dojrzałem po drugiej stronie drogi. Złomy i zabieramy. Zabieramy, moi drodzy. Już coś jest. Mamy lampę, mamy suszarkę. Jakąś część od suszarki, no i parę puszek. Parę puszek. Okej. Dokonamy teraz załadunku. Załadunku, załadunku. Tylko tak, to mam taką płytę, której nie chcę. Gdzieś ją muszę zostawić, tą płytę. Co zabieramy? A lampę zdemontuję, nie będę się z tą lampą bawił. I cyk. Suszarki do suszarek. Leży on tam, leży ten bojler. Brać tego bojlera? Czy go nie brać teraz? A, chyba go nie będę brał, bo to jest kupę roboty. A to tylko stal. Stal. Trochę stali, nie? No trzeba tam, wiecie o co chodzi. O, to mnie interesuje. Takie coś. Wiem, że to takie elementy aluminiowe, darmowe. Darmowe elementy aluminiowe.
Poleciała puszka do tyłu, a ta puszka, co z tą puszką? Nie, nie będę się tym babrał. Wszystko, co było możliwe, to pourywali. Nie, nie chce mi się. Jak już mówiłem... Aha, o tej pralce. Nie wiem, czy dokończyłem o pralce wątek. O pralce wątek był taki, że to była ostatnia pralka, ponieważ zostaje z tego więcej odpadów niż to warte, niż ta obudowa jest warta. I to wszystko, i ten bęben, i z pralki najlepiej wyjąć pompę i silnik. Tak samo z lodówki, tylko kompresor z tyłu, nie? Ewentualnie te plecy, ten taki, wiecie, takie żebrowanie z tyłu, nie znam się na tym. Żadnych gabarytów, żadnych gabarytów do piwnicy. Jak już wspominałem, obczyszczam moją piwnicę, robię magazyn na puszki właśnie, na puszki. Zamierzam się przekwalifikować na puszkozbieracza profesjonalnego. Profesjonalnego puszkozbieracza. O, może jakiś kanał założę. Profesjonalny puszkozbieracz. Coś takiego. Wyprawy na puszki nie interesują. No, pieniądz leży wszędzie, moi drodzy. Pieniądz po prostu leży. On nic nie robi, tylko leży. O! Witaj, pieniądzu. Ja ciebie zabieram. Mogę? Muszę sobie wykombinować pojemnik z tyłu na kadika. I tak, będzie na kadiku rower i jakieś pojemniki na puszki, nie? Albo nie wiem, żadnych pojemników, tylko worki będę tam pakował z puszkami. Rower ten, który mam, to niestety się nie nadaje za bardzo do zbierania puszek, bo on ma ramę taką, wiecie. Potrzebuję damkę albo coś takiego jak holenderka, o. Z bagażnikiem z tyłu, z bagażnikiem z przodu, sakwy. Sakwy, co tam jeszcze? Aha, i koszyki z przodu i z tyłu, nie? Pełne umundurowanie, że tak powiem, <laughs> roweru do puszek, żeby było. Wtedy ten rower będę brał ze sobą na pakę i gdzieś zajadę po prostu, postawię auto, rower wyciągam i jadę zbierać darmowe pieniążki, które leżą wszędzie, tak? Nie trzeba się o nie prosić, nie trzeba za bardzo, wiecie. One leżą, nic więcej. Wystarczy podnieść. Jedziemy ulicą Harnaziową, na razie słabo patrzyłem się za puszkami, ale na razie słabo. Wybiorę się, jak będzie więcej, jak będą kuły w oczy. Pauza. Na osiedle Bobrek zajechałem. Zobaczymy, co tam się w tym paśniczku kryje. Jeżeli nie będzie zamknięty. No chyba jest, nie jest zamknięty. Nie, nie, nie. Czynny. Wow, wow. Wow. Malowanie było. Było malowanie. Ej. Brać te wiadra, czy nie brać tych wiader? Oto jest pytanie. Bo było malowanie.
Fajne wiadra. Dobra, to ja się może wyłączę. Pojemniki na puszki chciałem, no to mam. Wyłączę się, przemyślę temat i załaduję coś z tego. Wszystkie te wiadra zabrałem, moi drodzy, bo są one w kształcie tamtego wiaderka, które mam na puszki, które dostałem od Przemka, pseudonim Wilo, pozdrawiam Cię, Przemek. Także będę mógł oddać Ci teraz za tamto wiaderko, <laughs> jakbyś chciał, na magnes, czy po prostu poukładać sobie tutaj parę sztuk i puszki rzucać. Chciałem pojemniki na puszki, mam pojemniki na puszki. Jedziemy dalej. Dziś przy sobocie może będzie jakaś większa obfitość niż zwykle. Bo ostatnio jak tu byłem, to było słabo. Otwarte? Dziwne. Ten paśnik zawsze był nieczynny. Przeważnie. Ktoś chyba zapomniał zamknąć. Dobra, na zewnątrz coś tam widziałem. Wiader nabrałem, widzieliście? Będę miał pojemniki w piwnicy na jakieś różne. W jednym miedź, w drugim aluminium, w trzecim coś tam. Dobra, nie ma, jedziemy do następnego. Tam go widać, o tam on się wyłania. Jakieś auto za mną jechało i przystanęło. Ciekawe. Jakiś prywatny detektyw, obserwator śmietników. A nie. Co tu dzisiaj? Ha. Było zbierane. Na pewno. Jedzenia brud. A co w tym paśniku, panie kierowniku? Zaraz zobaczymy. Coś ostatnio jakby mniej tego złomu na tych śmietnikach. Nie wiem, czy to jest takie zubożenie społeczeństwa następuje i wszyscy zaczynają zbierać, chociaż widzę, że głód jeszcze w kraju nie panuje, skoro ludzie wywalają chleb zamiast go jeść. Nie, nie ma. Nic ciekawego dla zawodowego. Mam receptę dla tych, których drażni to, że zaglądam do śmietników i zbieram puszki. Recepta jest bardzo prosta. Nie oglądajcie moich filmów. Będziecie szczęśliwi. Po prostu. Nie wchodźcie na mój kanał. Nie oglądajcie. I nie będziecie wtedy no, rozdrażnieni, czy jakoś tam. Czy jakie tam macie uczucia w związku z tym, co ja tu robię. Nie, nie dobra pora jest. Ludzie łażą, do śmietników chodzą. Ostatni paśnik na żywo. Na Śląsku jest tak, ja tu jestem, nie mieszkam tutaj od dziecka i tak dalej. Urodziłem się gdzie indziej. Że cokolwiek robisz, zamknięte. Cokolwiek robisz, to będą cię obserwować.
Będą cię obserwować, będą na ciebie patrzeć. Tam, gdzie ja się wychowałem, trochę inna mentalność jest zupełnie i do tej pory, chociaż mieszkam tu już 20 lat na Śląsku Cieszyńskim dokładnie, cały czas jestem w takim szoku kulturowym. Tutaj przystaną i będą cię obserwować. Co ty masz zamiar zrobić? Jak zatrzymasz auto przy śmietniku, to oni też przystaną i będą się patrzeć na ciebie. Co ty będziesz robił? Bo może śmieci chcesz wyrzucić, a może złom ukraść, a może nagrać filmik, ile śmieci leży na zewnątrz, a ile wewnątrz. I tak będą stać, i tak będą cię obserwować. To jest taki naród obserwatorów chyba tutaj. Dobra. Pauza. No i kolejny paśnik, kolejne pytanie. Co się tam w tym paśniku stanie? Panowie i panie. <clears throat> Zobaczymy na żywo. Kartony, jak zwykle. W tym paśniku zawsze kartony, a tu bywały meble. No i jest mebelek. Zawsze tu mebelki są. W tym paśniczku są. O, jest dla zawodowego coś dobrego. Jest Tatra, jest kabelek. Kabelek zabieramy. Długopis zostawiamy. Długopis chyba nie chce się zostawić. Dobra. Bierzemy też długopis. Fajnie. Jakiś kabel, nie? Zawsze. Jakaś puszka zawsze. No to idziemy z okablowaniem. <laughs> Mało ma miejsca, bo wiecie, co się stało teraz. O, wiader pełno. Ale wiadra się wykorzysta. Na pewno. Jedziemy dalej, dalej, dalej. Tutaj nowy paśnik postawili. Kiedyś był niedawno całkiem taki szerszy, większy. To jest nowa wiata. I tu zawsze były puszki w tym szerszym, większym paśniku, a tym razem plastik i inne śmieciuszki, ale nie puszki. Telewizor po chamsku rozbebeszony i to wszystko. Dobra, to jedziemy. Jedziemy dalej. A obok bloku zobaczymy, co tu jest na oku. A, do roweru opony. Deska plastikowa, taka do siedzenia, wiecie gdzie. To wszystko. I to wszystko. Tylko tyle. Tu oczywiście pozamykane. O, nie, nie, nie pozamykane, panie, panowie. Jest czynne, ale nic nie ma. Dobra. Zajrzymy jeszcze tutaj. Kuku. I może tutaj. Kuku. Nic nie ma niestety. A przed nami Opelek Elerek. Opelek Elerek.
Kończy mi się kawa i za bardzo plonów nie ma na tych paśnikach dzisiaj, więc będziemy kończyć powoli. Tu zajrzymy jeszcze. Tu zawsze kartonów pełno. Jestem za późno, po prostu wyzbierali to, co mieli wyzbierać ci, którzy zbierają też złom. No i ja zostałem tylko z kartonami <laughs> i z plastikowymi wiadrami, nie? Wiecie. Ale wiadra fajny łup moim zdaniem, bo właśnie potrzebowałem jakichś pojemników do piwnicy i do auta, żeby puszki gdzieś rzucać. To będę sobie parę wiader woził w aucie i po prostu wiaderko do łapy i do puszki. I tam, gdzie puszki będą, większa ilość, będę chodził z wiaderkiem, tak jak grzybiarz chodzi z koszykiem na grzyby, prawda? Pauza. Henry Ford. Muszę sobie kupić gdzieś jakąś jego dobrą biografię, przeczytać. Powiedział to słynne zdanie, że myślenie to ciężka praca, więc dlatego tak niewielu ją podejmuje. To powiedział Henry Ford, to nie ja powiedziałem. Są puszki. Zabieramy. Jest pizza. Nieco nieświeża. <laughs> Kuku. I meble jakieś. Ale mebli mi nie bierzemy, bo pralkę ktoś uzbierał, widzę. Zabieramy dwie puszki. Ten wózek tu leży już 1000 lat. No i ja sobie chcę kupić biografię Henry'ego Forda. Właśnie. O, widzicie, jak się przydają? Jak się przydają wiaderka? Jedź, jedź. <clears throat> Nie patrzcie, nie patrz. I tego, no, ten tego, no, ten tego. Co tu jeszcze jedno? A, za siatką jest, ale stalówka. To chyba też stalowe, ale nie przejmuję się. Puszka to jest puszka. Stalówki też będę zbierał. Za chwilę krótka pogadanka i zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Pauza. A teraz moje powiedzenie. Każda droga na szczyt jest pod górkę, moi drodzy. O tak, każda droga na szczyt jest pod górkę. No i przyjechałem sobie za garaże, gdzie są ładne widoki. Ptaszki śpiewają. Miasta nie słychać, nie widać za bardzo. Na tym moim drugim kanale Robert Kusiak, tam zapraszam Was też na niego. Będzie link pod filmem. Kawa się mi już skończyła. Muszę do domu jechać, moi drodzy. Na śniadanie, bo jeszcze nie jadłem śniadania. Piszą mi tam, że jestem nienormalny. Ale ja się z tym zupełnie zgadzam. 100% się z tym zgadzam. Jest to racja. Nie jestem normalny. Jeżeli normą w tym kraju jest, że mężczyźni się w weekend upijają, mężczyźni, kobiety, wszyscy się upijają na przykład, albo większość z nich jest to normą, no to ja nie robiąc tego jestem nienormalny.
Jeżeli <clears throat> większość ludzi w tym kraju myśli, że aby pracować, to trzeba być zatrudnionym na etacie i zarabiać minimalną krajową, czy najniższą krajową. Ktoś ustalił jakąś najniższą krajową i wszyscy będą <laughs> płacić tą najniższą krajową. Jeżeli większość ludzi pracuje tylko po to, żeby zapłacić rachunki, zjeść i mieć na paliwo do pracy, to ja jestem nienormalny. To ja tak nie chcę. Ja chcę zarabiać więcej w moim życiu i robić coś, czego większość nie chce robić, aby potem móc robić to, czego większość nie będzie mogła robić. Dlatego ja działam w marketingu sieciowym. Jeżeli większość ludzi nie działa w marketingu sieciowym, no to ja właśnie będę działał, ponieważ jestem nienormalny, nie jestem zgodny z normą. Tak? Jestem poza normę, wychodzę po prostu. I wiem, że będą na mnie pluli i wyzywali i wielkie, długie komentarze pisali, ponieważ moje życie nie zgadza się z ich po prostu zindoktrynowanymi umysłami. Po prostu. A system indoktrynacji, zwany dla zmylenia systemem edukacji, nastawiony jest na produkcję pracowników, tak, bo system potrzebuje pracowników. I taki człowiek potem, co mu w szkole mówią? No musisz znaleźć pracę, musisz skończyć szkołę, albo zawodówkę, albo średnią jakąś, albo wyższe studia, wtedy znajdziesz pracę. I potem mamy absolwentów wyższych studiów, którzy na zmywaku w Anglii jadą, ponieważ jedyne co potrafili robić, to składać CV po różnych firmach, ale oczywiście rynek pracy nie jest, <laughs> nie czeka po prostu, nie czeka na nowych absolwentów, tylko rynek pracy to jest dżungla, nie? Wiadomo. A ja chcę robić właśnie marketing sieciowy dlatego, ponieważ tam nie ma konkurencji za dużej. Tam właśnie to jest ta praca, o której Henry Ford powiedział, nie? Myślenie to jest ciężka praca, dlatego niewielu się jej podejmuje. I ja jestem nienormalny, oczywiście, zgadzam się z tym. Pozdrawiam serdecznie z tego zakątka. Ptaszki ucichły, bo zacząłem mówić. <laughs> Pewnie słuchają, co zawodowy ma do powiedzenia. Także jadę do domu dzisiaj robić LR przy komputerze i coś nagram na drugi mój kanał może. Skoro tak komentują wesoło, to niech komentują dalej. A ja będę robił to, co ja chcę robić, nie to, co ogół by chciał, abym ja robił. <laughs> Ponieważ ja jestem nienormalny. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, miłej soboty. Dziś wieczorem będzie spacer. Wczoraj miał być, ale się mi nie chciało. Dziś wieczorem będzie spacer puszkowy. Tak sobie teraz pomyślałem, wychodząc z auta na chwilę, że tego złomu coraz mniej będzie, bo ludzie będą chodzić i ten złom zbierać, nie? A ja nastawiam się na puszki po prostu. Mam wiaderek nazbieranych dużo.
Mój pomysł jest taki. Rower do auta, pojechać do jakiejś miejscowości, na przykład turystycznej, i worki, i nazbierać dookoła z paśników, przywieźć do auta, wrzucić worek pełny, wziąć pusty, pojechać rowerem dalej. Albo przemieścić się kawałek dalej w inne miejsce, znowu wyjąć rower i znowu puszki pozbierać i do auta, tak? Jak będzie coś w paśnikach, to się oczywiście zabierze, nie? Ale głównie na puszki jestem nastawiony. A tu są wiaderka. Wiaderka będą na różne rzeczy, na miedź, na aluminium, na mosiądz i tak dalej, i tak dalej. Fajne. Dzisiejsza zdobycz wiaderka i parę puszek oraz tam suszarki. Suszarka i lampa. Także kończę na dzisiaj, moi drodzy. Nie wiem jeszcze, jaki tytuł dam temu filmu. <laughs> Cieszę się, że wzbudzam emocje. Moją osobą i moje kanały cieszą się powodzeniem coraz większym. Tak, moi drodzy. Jeżeli nie postępuję tak, jak postępuje większość, czyli zgodnie z normą, to jestem nienormalny. Wszystkiego dobrego. Do następnego.